Cześć, nazywam się Łukasz Nockowski. Poszedłem na studia podyplomowe z programowania aplikacji frontend, ponieważ chciałem się przebranżowić. Nie chciałem iść na studia licencjackie albo inżynierskie, ponieważ to trwałoby kolejne trzy lata, a chciałem jak najszybciej zakończyć studia i zmienić pracę. Do momentu rozpoczęcia tych studiów nie wiedziałem właściwie nic na temat programowania frontendu, lecz na szczęście okazało się, że nie było to problemem, mimo że nauka była intensywna i wymagała czasami naprawdę sporego wysiłku umysłowego. Prowadzący zajęcia mieli bardzo wyrozumiałe i praktyczne podejście. Są cały czas pracującymi w zawodzie programistami, więc znają aktualne trendy i technologie. Przez ten rok udało im się przekazać wiedzę na temat podstaw H T M L-a, przez JavaScripta i aż do tworzenia aplikacji w Angularze czy aplikacji mobilnych. No i udało im się to przekazać nawet w taki sposób, że taka osoba jak ja, która właśnie nie miała tej wiedzy żadnej informatycznej wcześniej, była w stanie ogarnąć, co robimy i dlaczego na zajęciach. Myślę, że najlepszą rekomendacją dla tych studiów jest fakt, że dzięki nim właśnie udało mi się rozpocząć swoją przygodę z I T i obecnie dostałem już pracę jako junior w programowaniu frontendu właśnie. Dziękuję.
Cześć, mam na imię Sunil i pochodzę z Indii. Od kilku lat mieszkam w Polsce. Pracuję jako programista backend. Zapisałem się na studia podyplomowe frontend na Społecznej Akademii Nauk w Łodzi, aby poszerzyć swoją wiedzę z frontend i być lepszym pracownikiem. Zajęcia były bardzo fajne i w trybie hybrydowym, co ułatwiało uczestnictwo. Poza tym super wykładowcy z ogromną wiedzą. Polecam studia podyplomowe S A N każdemu, kto chce rozwijać i podnosić swoje umiejętności. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, tu Marcin, absolwent studiów podyplomowych na kierunku programowanie aplikacji frontend Społecznej Akademii Nauk. Na te studia zapisałem się, ponieważ chciałem rozwinąć swoje umiejętności, jeśli chodzi o programowanie, z którym już miałem do czynienia na studiach inżynierskich. Podczas studiów najbardziej spodobał mi się sposób prowadzenia zajęć, odbywały się one w trybie hybrydowym. Ukończone studia prawdopodobnie zapewnią mi awans w pracy oraz większą moją perspektywę na rynku pracy. Polecam ten kierunek, ponieważ Poziom nauczania stoi na bardzo wysokim poziomie. Prowadzą go osoby, które już mają z programowaniem do czynienia od bardzo dawna i można się od nich naprawdę sporo nauczyć. Polecam.
Jestem Weronika. Studiowałam podyplomowo oprogramowanie aplikacji frontend. Na studia te zapisałam się, ponieważ chciałam nauczyć się czegoś nowego, rozwojowego, co obecnie bardzo pożądane jest na rynku pracy. Studia te umożliwiły mi nauczenie się podstaw programowania w języku JavaScript Angular. Miałam także możliwość stworzenia własnej aplikacji do rezerwacji biletów. Jestem ogólnie bardzo zadowolona z prowadzonych zajęć, z tego, czego mogłam się tam nauczyć. Dziękuję bardzo.
Siemanko, tu Michał. Ciągle mnie pytacie, Mordini, a po co ty w ogóle poszedłeś na te studia, co? Spieszę z odpowiedzią. Otóż mam jedno marzenie. Dość spore marzenie. Otóż chciałbym dostać się do średniej polskiej klasy. A jak tego dokonam? Zostanę programistą. No ale co z tymi studiami? No na tych studiach nauczą mnie wszystkiego od początku, czyli H T M L, C S S, JavaScript. Po podstawach wjeżdżamy już na wyższy poziom, czyli frameworki. Angular, później ewentualnie Ionic, jeśli chcemy robić aplikacje mobilne. Także dość spoko, spoko. Wykładowcy? Sami praktycy. Także najnowsze wieści z frontu, a nie żadne tam pitu-pitu z książeczek. Czy polecam wszystkim? Nie do końca. Jeśli nie masz samozaparcia do nauki, do rozwijania własnych umiejętności, no tego cię żadna szkoła nie nauczy, więc no raczej odpuściłbym sobie, a praca programisty polega przede wszystkim na ciągłym uczeniu się, poznawaniu nowości, wprowadzania tych nowości. Także bez tego raczej nie pójdzie. Tyle z mojej strony. Czołem.
Cześć, nazywam się Michał Wojciechowski, studiuję podyplomowo programowanie aplikacji front-end. Wybrałem te studia, ponieważ e, chciałbym w dalszej e, karierze zawodowej e, tworzyć strony internetowe. W związku z rozwojem e-commerce jest tutaj większe zapotrzebowanie e, na usługi e, tworzenia stron internetowych e, i właśnie tutaj studia podyplomowe dały mi podstawy, które zaowocują w, w przyszłości w mojej dalszej karierze zawodowej.
Cześć, jestem Paweł. Nie wiem, co mam dalej powiedzieć. To moja córka, Hania. Powiesz coś? Nie, nie chcesz powiedzieć. No dobra. To ja powiem, że jestem, pracuję jako junior Java Developer od około półtora roku. Na studia podyplomowe frontendowe wybrałem się ze względu, aby wzbogacić swoje umiejętności i informacje na temat developmentu w sferze frontendu, przez co chciałbym być bardziej atrakcyjnym pracownikiem na rynku. I co w zasadzie mogę powiedzieć, że się w jakiś sposób zrealizowało.
Podczas programu studiów najbardziej podobało mi się to, że były one zdalne, więc można było przystąpić do zajęć bez względu na to, w którym miejscu aktualnie przebywamy. Potrzebowaliśmy tylko i wyłącznie dostępu do internetu. Jest to bardzo wygodne. Polecam oczywiście studia i kierunek frontendu. Dziękuję.
Cześć, nazywam się Kamil Ambrożewicz. Jestem studentem na kierunku programowanie frontendowe. Zapisałem się, ponieważ ciekawił mnie temat programowania, tworzenia stron, robienia aplikacji. Chciałem poszerzyć swą wiedzę zdobytą samodzielnie i uzupełnić ją. Dzięki temu mogłem zrozumieć wszystko od podstaw i wszystko stało się dla mnie prostsze. Podczas nich najbardziej podobało mi się usystematyzowany tryb uczenia od podstaw J S-u do bardziej zaawansowanych rzeczy. Struktura zajęć, która była pierw teoria, potem praktyka i wsparcie oraz, e, dobre wytłumaczenie. Ukończenie studiów przyda mi się do dalszego mm, zgłębienia, za-, zgłębienia oraz zagadnienia z programowania. E, być może w przyszłości pomoże mi to zmienić pracę i poświęcić się swojemu zainteresowaniami hobby, czyli programowaniu. Dziękuję za uwagę.